Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale poświęconym sprzedaży na Allegro. W tym odcinku pogadamy trochę o zarobkach na Allegro przeciętnego sprzedawcy takiego jak ja. Powiem też ogólnie o liczbach, e, które charakteryzują po prostu rynek Allegro, e, które myślę, że będą na pewno ciekawe. Ale zanim zaczniemy, chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że założyłem Instagram. Będę tam wstawiał dużo krótszych materiałów, plus może bardziej taki lifestyle, aniżeli same materiały o Allegro, ale to wyjdzie jeszcze w praniu. A z takich ciekawych rzeczy, które wydarzyły się u mnie w ostatnich dniach, to zatwierdzono mi znak towarowy na jedną z moich marek, które sprzedawałem na Allegro i planuję nagrać o tym osobny odcinek, jak to zrobiłem, od czego zacząłem, ile kosztował mnie cały proces, ile trwał, ile trwał czasu i tak dalej. Wiem, że parę osób o to pytało i bardzo dobrze, bo uważam, że no, jest to jednak przyszłość sprzedaży na Allegro i generalnie na platformach sprzedażowych, mianowicie własna marka, tworzenie brandu i zaproponowanie w ten sposób wartości dla klienta. Także szykuję właśnie nagrać o tym odcinek w kolejnych tygodniach czy miesiącach. Wracając do tematu odcinka. Wiele osób w internecie próbuje wypromować się na ekspertów w dziedzinach sprzedaży w internecie czy na Allegro, ale bardzo rzadko ktoś z tych osób pokazuje, jak samemu to robi, tym bardziej no, nie opowiada o swoich własnych wynikach sprzedaży. W niektórych przypadkach słyszy się o obrotach, ale rzadko z kolei o zyskach, no bo przychód i dochód to nie to samo. Ja chcę być z Wami szczery i otwarty, by pokazać, no, ile właściwie zarabia taki przeciętny sprzedawca na Allegro, dlatego pokazuję swoje własne zyski. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mój dochód netto po odjęciu już wszystkich kosztów i podatków wyniósł sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych sto pięćdziesiąt dwa złote, czyli w zaokrągleniu no, można przyjąć sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Tyle wynika z mojego e, P I T u za właśnie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Czy to dużo? No, daje to zysk ponad piętnastu tysięcy złotych miesięcznie. Każdy z Was musi sobie teraz samemu odpowiedzieć, czy to dużo, czy to mało. Osobiście uważam, że względem odpowiedzialności, jaką ponoszę przy y, obsłudze klientów, przy imporcie z Chin, przy zatrudnieniu pracownika, to stawka piętnaście tysięcy złotych no, jest, powiedzmy sobie, uczciwa i adekwatna do tego, y, no właśnie jaką odpowiedzialność mam. Natomiast odnosząc się do wysiłku fizycznego i ciężaru pracy, to rzeczywiście jest to no, naprawdę przyjemna stawka, patrząc na to, że no, nie musiałem przez ten rok pakować osobiście paczek i nikt mi nie liczył, Nie wiem, ile godzin muszę pracować, że muszę przyjść na ósmą do pracy, czy tam siedzieć do szesnastej i tak dalej. E, tylko mam w pewien sposób jakąś tam wolność. E, może dla porównania zapytałem też czata G P T, jaka była średnia zarobków w Polsce w poprzednim roku i wyniosła ona siedem tysięcy sto czterdzieści złotych netto, czyli można stwierdzić, że na Allegro zarobiłem około dwie średnie krajowe. Tutaj też warto zauważyć, że mediana zarobków w Polsce jest jeszcze mniejsza i wynosi około pięć tysięcy złotych na rękę, czyli no jest to kwota bardziej rzeczywista, ile zarabia taki przeciętny pracownik na etacie, więc względem tej kwoty no to już zarabiam, e, trzy razy więcej. E, zważając na to, że mam dopiero dwadzieścia pięć lat, no jestem po prostu dumny z tego wyniku, zadowolony. Oczywiście no nie zatrzymuję się, e, ciągle szukam sposobów na zwiększenie zarobków i, i no po prostu rozwój mojej firmy. Wprowadzam zmiany, tak jak o tym wiecie, e, no i chcę działać na nowych rynkach. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o moje zarobki. Możecie skomentować, porównać to ze swoimi, e, napiszcie, ile wy zarabiacie na Allegro, więcej, mniej. E, sam też jestem ciekawy. E, okej, obiecałem jeszcze ciekawe liczby, które charakteryzują rynek Allegro i zacznę może od kupujących. Na Allegro jest ponad dwadzieścia milionów aktywnych kupujących, z czego ponad pięć milionów jest z, pona, z poza Polski. E, I to jest informacja, która mnie osobiście bardzo zaskoczyła, e, bo to oznacza, że już co czwarty kupujący to nie Polak. E, no, naprawdę interesująca statystyka. Oprócz tego wartość sprzedanych towarów to około czternaście przecinek siedem miliarda dolarów za dwa tysiące dwudziesty czwarty, e, czyli około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem miliardów złotych. I patrząc na taką niewyobrażalną skalę, zawsze się zastanawiam, jak ktoś może powiedzieć, że na Allegro nie ma już miejsca, bo jest za duża konkurencja. Wiadomo, jest coraz trudniej, bo konkurencja jest coraz bardziej wyspecjalizowana i profesjonalna, ale ten, potocznie mówiąc, tort jest tak spory, że wystarczy, że no, weźmiesz jakiś tam mały okruszek i jesteś w stanie zarobić piękne pieniądze. I to jest właśnie moje podejście obecnie, które mam. Nie rzucam się na jakieś kawałki tortu, tylko skupiam się na tych małych okruszkach i nie narzekam, że na Allegro nie da się już sprzedawać. Ostatnią statystyką, którą chciałbym się podzielić, jest liczba transakcji, a raczej jej wzrost, bo w ostatnim roku zanotowano dwanaście przecinek osiem procent wzrostu w liczbie zakupów na Allegro. I to bardzo cieszy, bo to oznacza, że pomimo rozmiaru i potęgi Allegro, ten rynek wciąż rośnie. A nie ma nic lepszego niż działanie na rynku, które stale się rozwija. Bo nawet jak będziecie stali w miejscu, to będziecie rosnąć z rynkiem. Ehm, no i co? No i tego Wam właściwie życzę. Dzięki za oglądanie. E, wbijajcie na mój Instagram, gdzie wstawiam więcej luźnych treści i standardowo jak sprzedajecie na Allegro, to życzę Wam powodzenia. Cześć!